Dzień dobry! Wypoczęty i gotowy na kolejne matematyczne wyzwanie? Jeżeli tak, zapraszam do dzisiejszego zadania. Oto zadanie, którym zajmiemy się dzisiaj. Punkty A, B, C i D leżą na okręgu ośrodku w punkcie O. Mamy cięciwy D B i A C, wiemy, że przecinają się w punkcie E, no i mamy wymiary takich kątów, kąt pięćdziesiąt pięć stopni i kąt sto czterdzieści stopni. My musimy wyliczyć, jaka jest miara kąta D A C, czyli to jest dokładnie ten kąt, który właśnie zaznaczyłam kolorem żółtym. Tak więc jaka jest miara tego kąta? Możemy na pewno wykorzystać własność, że kąt sto czterdzieści stopni wraz z kątem D E A tworzą sto osiemdziesiąt stopni, czyli kąt półpełny. Tak więc kąt D E A musi mieć czterdzieści, musi mieć czterdzieści stopni, czyli jest to dopełnienie do stu osiemdziesięciu stopni. Co jeszcze wiemy? Wiemy, że kąt A C B, czyli ten kąt o mierze pięćdziesięciu pięciu stopni, jest kątem wpisanym i opiera się na tym łuku naszego okręgu. Czy widzimy jeszcze jakiś kąt wpisany, który opiera się na tym samym łuku? Oczywiście, jest to kąt A D B, czyli ten kąt. A wiemy z własności, że te kąty mają identyczne miary, więc miara tego kąta też jest równa pięćdziesiąt pięć stopni. W związku z tym, jak wyliczymy miarę kąta D A E? Zobacz, w całym trójkącie miara wszystkich trzech kątów zawsze wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli od stu osiemdziesięciu stopni odejmiemy pięćdziesiąt pięć stopni i odejmiemy jeszcze czterdzieści stopni, to otrzymujemy osiemdziesiąt pięć stopni i taka będzie odpowiedź, czyli będzie to odpowiedź D. A już jutro zajmiemy się takim zadaniem, też z kątami. Okrąg ośrodku w punkcie O jest wpisany w trójkąt A B C. Wiemy, że długość odcinka A B jest równa długości odcinka A C i wiemy, że kąt B O C ma sto stopni. Ile w takim razie wynosi miara kąta B A C? Napisz swoją sugerowaną odpowiedź w komentarzu pod tym filmem. A już jutro o godzinie siódmej zobaczysz, jak wykonać właśnie to zadanie. Do zobaczenia!